Kochani, pójdźmy zobaczyć, co w moich doniczkach piszczy. Sobota jakoś super nie należy do najpiękniejszej soboty na świecie, bo jest wietrznie. <clears throat> Ale co my tu mamy, kochani? Moje piękne głowy, osłonki na doniczki i te cudowne bratki. No po prostu wiecie co? Lubiłam bratki, ale te są tak piękne, że sprawiają mi tyle radości, że nie mogę normalnie się na nie napatrzeć. I tu kolejna moja osłonka. Cudowne są te osłonki. Tak, i te przepiękne, przepiękne, przepiękne bratki. Są przepiękne. Powiem Wam szczerze, że każdy, kto przychodzi, to nie może się napatrzeć na te osłonki. I tak Wam szczerze z serca polecam, że po prostu robią tak niesamowicie te kwiatuszki. Nie wiem, jaki by kwiatek tu siedział, to w tej osłonce <laughs> będzie wyglądał przecudownie. No, ale bratki są piękniejsze, myślę. Wziąłam ją tutaj w tą piękną, dużą donicę z ustami. <laughs> I wygląda w niej fenomenalnie. Uwielbiam lawendę. Po prostu gdy przychodzi maj, to ja wiem, że pierwszym kwiatem, który musi być, to musi być lawenda. I tak, tylko wiecie co, tak się zastanawiam, czy ja jej w ogóle nie wkopię sobie w ogród, ponieważ szykują, już w sumie był taki nawet czas teraz ostatnio, że bardzo długo mnie nie było i ogólnie żal mi tych kwiatów, że po prostu mi padną. Oszalało, jest <laughs> tyle kwiatu normalnie. Jeszcze coś mi tutaj się zapodziało razem z nimi. No i moje cudowne goździki. No są piękne. Czy wy uwielbiacie te kwiaty? Bo ja po prostu kocham nad życie i tak naprawdę nie wiem, co bez jakiego kwiatu bym mogła sobie wyobrazić wakacje. Sezon już taki wiosenno-letni, nie mam pojęcia. Chyba bym nie mogła się zdecydować, bez czego bym mogła się tutaj... No są cudowne. Każdy jeden bratek jest piękniejszy od poprzedniego. No popatrzcie. No kocham. Normalnie kocham. I te goździki. Tu jeszcze w tych takich malutkich doniczkach posadziłam po jednej pelargonii. Bardzo fajnie mi tu się przyjęła. I już widać kwiaty. No i kolejne pięknotki w donicy tej piękności. No i tutaj jaśniejsze goździki. Jejku, jakie te kwiaty są cudowne. Ja wiem, że ja ciągle się powtarzam, że cudowne, cudowne, ale po prostu nie potrafię i nawet chyba nie chcę znaleźć innego <laughs> określenia na te kwiaty piękne. Tak.
No i kochani, czym najbardziej mogę się pochwalić, to tymi pięknościami. Są to tulipany od Zielony Ekspert i mam ich tutaj tych akurat 15 sztuk, ale wow, jesteście piękne. I tak, tutaj mam jeszcze inną odmianę <laughs> i powiem Wam szczerze, kochani, że ja nie mam pojęcia, co ja kupiłam w ogóle. Nie pamiętam. Wiem, że ogólnie w swoim ogrodzie w tym roku będę miała 4 odmiany w ogóle różnych tulipanów, więc nie mogę się doczekać, kiedy już się rozwiną i co to tam będzie. O, i tutaj macie kolejny. Tu są jeszcze inne. I tu takie maleństwa. Zobaczcie, co to jest po prostu. Takie maleństwa. I to wszystko z jednej, kochani, cebulki wyszło. No, dzień dobry. No i kochani, moja kocimiętka rozrosła się jak szalona po prostu. Cudownie tutaj się zagościła. No i lawenda, która trochę tutaj ucierpiała, ale mimo wszystko jeszcze tutaj coś tam odbija po zimie, więc nie jest źle. Mam tutaj właśnie 5 sadzonek, kilka jest czerwonych, a kilka jest białych i po prostu te maliny, nie wiem co to jest za odmiana, ale po prostu są tak niesamowite i po prostu tak duże i smaczne, że dla dzieciaków sama witaminka. Dajcie znać, kochani, czy wy swoje tulipany w ogrodach ścinacie do wazonu, czy zostawiacie je tutaj właśnie w ogrodzie, żeby zdobiły ogrody, rabaty, czy cieszycie się też ich widokiem w domku. Dajcie koniecznie znać w komentarzach. I jeszcze więcej Marcinków. Ach! <laughs> Nie mogę się doczekać, kiedy urosną. I wiecie co? Dzisiaj będę przesadzać, bo mam tu 4 sztuki tych pięknotek, lala. I myślę, że będę je przesadzać tutaj jeszcze w te większe donice, co mam od tych tam średnich, co już są goździki i bratki. <clears throat> I zrobię tutaj fajną kompozycję, tylko nie wiem, czy zostawić je w spokoju i po prostu, żeby były tylko one tutaj, czy jeszcze zrobić i posadzić do nich coś jeszcze innego. Nie wiem, nie mogę się zdecydować, ale jak je kupiłam właśnie wtedy w szkółce, to od razu tutaj do korytka posadziłam, bo no chciałam, żeby już tutaj ładnie sobie siedziały w ziemi.
<clears throat> I teraz nie wiem, co mam zrobić. Czy po prostu je zostawić takie same sobie, żeby była tylko jedna odmiana, czy zrobić kompozycję jeszcze z innymi. Nie wiem.
Kochani, zobaczcie, co tu się u mnie pojawiło. Jest to sadzonka klematisa. Nigdy, nigdy nie miałam ich tutaj w swoim ogrodzie. Jestem bardzo ciekawa. Właśnie przed chwileczką przywiozła mi tą sadzonkę moja przyjaciółka. Jak miło, że <laughs> będąc na zakupach pomyślała też o mnie. Więc tak, zaraz zabieram się do roboty i tutaj będę przesadzać i gdzieś muszę jej znaleźć sobie tutaj takie miejsce na ten piękny kwiatek, bo kwiaty też ma cudowne. Więc tak, to kochani, do następnego filmiku. Pa!